To jest taki jakby dodateczek do tego, co tam się dzieje w koalicji, tylko żeby państwo nie sądzili, że kompletnie żeśmy o tym zapomnieli. W ostatnim tygodniu udało się Koalicji Obywatelskiej przegrać dwa ważne głosowania. Otóż Sejm zdecydował, że do prac dalszych pójdzie prezydencki projekt ustawy o Centralnym Porcie Komunikacyjnym głosami Polski 2050. Między innymi. To się wydarzyło.
Ale ja, jeśli mowa o CPK, to ja pamiętam, jak Szymon Hołownia jeszcze w kampanii przed wyborami zaorać to, łąka, w ogóle beznadzieja, katastrofa, dramat.
No. Mówił, że to niepotrzebne nam jest w ogóle. Tak.
A potem jak zobaczył sondaże, jak już był w Sejmie, no to już zaczął przedstawiać się jako gwarant budowy CPK-u.
Tak.
No, dużo się zmieniło.
Tak. Tak, dużo się zmieniło. I poczekaj, kto tu głosował? Był wniosek o odrzucenie w pierwszym czytaniu. I tak, przeciwko temu wnioskowi, bo to jest wniosek o odrzucenie tego projektu w pierwszym czytaniu, czyli przeciwko wnioskowi głosowało całe Prawo i Sprawiedliwość. 13 posłów nie głosowało, ale ich nie było po prostu. Jeden poseł z PSL-u, 9 z Polski 2050. 14 z Konfederacji, 5 z Razem, Republikanie, Niezrzeszeni, Konfederacja Korony Polskiej. To jasne, ale 9 z Polski 2050, przy czym 12 się wstrzymało z tej partii. Bo wiecie państwo, po co jest wstrzymanie się. Udajemy, że nas nie było, że coś tam, że...
Ale to był prezydencki projekt.
Tak, to był prezydencki projekt.
No to jeśli tutaj premier Donald Tusk miałby podchodzić naprawdę pryncypialnie do dyscypliny wewnątrz koalicji 15 października,
To powinien się troszkę zirytować.
co nieco.
Co nieco, co nieco.
<laughs> A nawet wykurzyć takich parlamentarzystów, tylko że wówczas to już ta większość sejmowa to by pewnie wisiała na wosku albo by w ogóle zniknęła.
Wiesz co, oni wprost odpowiadają, ale oni też się mylą. My mamy 30 posłów, jesteśmy potrzebni. Nie mają 30 posłów. Znaczy, w takich sytuacjach nie ma się 30 posłów. W takich sytuacjach ma się maksymalnie połowę tych posłów, jeśli nie 1/3. Bo cała reszta, jak tylko zobaczy, że Polska 2050 wychodzi z koalicji, to popędzi do tego Tuska, będzie tam drapać w drzwi i mówić: wpuść nas, wpuść nas, wpuść nas, wpuść nas, wpuść nas, chcemy do ciebie, no.
Ja myślę, że ta dominująca większość by tak zrobiła.
<laughs> No więc właśnie.
Tam byłaby kolejka do klamki w kancelarii premiera.
Tak, kolejka do klamki w kancelarii premiera i już bez niczego, naprawdę, bez żadnych, nie trzeba by im zapłacić nawet nic za to, że przechodzą. Więc też opowiadanie o tym, że ma się 30 posłów, to jest trochę pewne nadużycie. I słuchaj, ostatnia historia, która się wydarzyła w tym tygodniu z tych poważnych historii, to jest raport w sprawie telewizji publicznej za czasów Jacka Kurskiego. 200 stron tego jest. Czy tam ileś. Słuchaj, i tak, po pierwsze, dlaczego teraz?
O co chodzi? Wszyscy wiemy, jak wyglądała telewizja za czasów Jacka Kurskiego i naprawdę to wystarczy obejrzeć kilka materiałów z tamtego czasu, żeby wiedzieć. Trzeba to po prostu rozliczyć, a nie pisać przez półtora roku jakiś raport. Przecież to 2 lata prawie minęły od wyborów. Ja jeszcze zakładam w dodatku, że większość ludzi, którzy byli zaangażowani w pisanie tego raportu, wcześniej już miała przygotowane materiały, dlatego że wszyscy żeśmy trochę na bieżąco oglądali, co Jacek Kurski, jego ludzie, a potem inni tam robią z tą telewizją. To wszystko na bieżąco było notowane, opisywane. Po co to teraz jest?
To jest dobre pytanie. <laughs> Ale jeśli ta komisja do napisania tego raportu została powołana 10 kwietnia tego roku, zarządzeniem premiera 10 kwietnia tego roku, czyli co półtora roku po wyborach, to jest wyjątkowo spóźniony ruch. No, takie rzeczy to należało robić na samym początku i od razu wysyłać jakieś,
No. 1 stycznia 2024 ona powinna powstać.
no albo nawet już wcześniej.
Ale no nie, no bo oni 23 zaczęli wchodzić do telewizji publicznej. I ja rozumiem, że wtedy to w ogóle byłoby w punkt. Dlatego, że pokazałaby również wyborcom, którzy pewnie w dużej części im się nie podoba, znaczy nie w dużej części, ale w jakiejś tam części. Nie podobało im się styl przejęcia TVP i wtedy usłyszeliby wyborcy, dlaczego tak się stało. Znaczy, czym była telewizja za czasów Jacka Kurskiego? A teraz? Hashtag nikogo.
No, to jest tak, że na samym początku rządów tej koalicji to był taki naprawdę widoczny znak sprawczości. Dla elektoratu, zwłaszcza Koalicji Obywatelskiej, czy też Lewicy, to było po prostu widać. Media publiczne, zwłaszcza TVP, się zmieniły. Można krytykować obecną sytuację w TVP, ale ona się zmieniła. I to był realne po prostu dowiezienie tematu.
Ale Jacek, no w programach publicystycznych występują przedstawiciele wszystkich partii.
A
I jest ich mniej więcej porówno.
no to jest dość osobliwe, że z tego się cieszymy. <laughs>
<laughs> Tak, to prawda.
Ale to jest tak, że no wtedy trzeba było to robić i od razu słać zawiadomienia na prokuraturę, a nie w połowie kadencji, po paru miesiącach prac. Więc wydaje mi się to kompletnie, kompletnie spóźnione, nie w timingu. No i wydaje mi się, że to nie przykuwa żadnej uwagi. No.
Ale wiesz co, jeszcze tam była masa błędów, które po prostu nigdy nie powinny się wydarzyć. Jeżeli ten raport miałby zostać potraktowany poważnie, to po prostu takie błędy, jak nie wiem, przypisanie choćby Anny Gielewskiej Naczelnej Front Story do kategorii prawicowa publicystka i przypisanie jej do pracy w Do Rzeczy czy w jakimś tam w sieci, no to jest po prostu skandal. Bo wystarczy wbić, wiesz, sprawdzić w Wikipedii, nie znam kobiety, jest prawo, naprawdę. Państwo piszący ten raport mają prawo nie znać jednej czy drugiej dziennikarki, czy jednego czy drugiego dziennikarza. No ale to sobie sprawdzam w internecie, kto to w ogóle jest. I to nie jest jedyny błąd, który tam jest w tym raporcie. I to widać, że to było napisane takie trochę, wiesz, no to tak, jak nam się wydaje, no.
No, trochę jak na potrzeby silnych razem.
Tak trochę, tak trochę.
Ja wchodzę na stronę internetową ministerstwa i tam komunikat.
No.
Błędne informacje z tego raportu zostały usunięte, a cały podrozdział został poprawiony, by lepiej oddać intencje, jakie przyświecały komisji. No super. Jak w mediach się podniosło, że są tam po prostu błędy, no to wtedy się usuwa raport, poprawia i na nowo go publikuje. To trochę takie amatorszczyzną trąci.
No, wali absolutnie amatorszczyzną. No, jak już się kogoś zatrudnia do zrobienia raportu, to może warto by było zrobić.
Ale ja tam sięgnąłem do tego raportu, no, dość opasłe to jest tomiszcze, ale jakoś przy wielu słusznych stwierdzeniach, przy całym krytycyzmie wobec TVP i generalnie mediów publicznych zarządów PiSu, no to trochę kłuje w oczy to, że tak po prostu wręcz wyświęca się na przykład lotną brygadę opozycji, której przedstawiciele wdrapywali się na pomnik ofiar katastrofy smoleńskiej.
No. No. Mhm.
No, to były działania niegodne, nie należało tak robić, a tymczasem taka grupa jest po prostu wynoszona na piedestał w tym raporcie, więc przy masie słusznych stwierdzeń są jednak rzeczy, które tam kłują w oczy.
Tak, zdecydowanie, chociaż nie należy absolutnie zapominać, czym były media za czasów Jacka Kurskiego i jak te media wyglądały, jak szczuły na ludzi całe grupy społeczne i jak absolutnie nawet nieobiektywizm, nie rzetelność, nie jakaś taka czysta przyzwoitość była im kompletnie, kompletnie obca.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio. To była autopromocja.